Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy film, a mianowicie, jak widzicie już po tytule, będzie to film z ulubieńcami niekosmetycznymi lutego. Zapraszam do oglądania. No i pierwsza rzecz, którą będę Wam dzisiaj pokazywała, jest to książka. No i takie było moje postanowienie na nowy rok, żeby czytać więcej książek. Jest to już drugi film w tym roku z ulubieńcami niekosmetycznymi, gdzie książka się pojawi. Także chciałabym też Was również zachęcić do czytania i znowu będę miała dla Was rozdanie książki. A będzie dzisiaj mowa o książce Sekrety urody Koreanek, Elementarz pielęgnacji Charlotte Cho Ho. Nie mam pojęcia, jak to przeczytać. W książce oprócz porad dotyczących pielęgnacji według Koreanek znajdziemy historię autorki. Charlotte urodziła się w Ameryce, jednak jej rodzice pochodzili z Korei. No i po studiach przeprowadziła się do Seulu i podjęła tam pracę. Z każdym dniem dowiadywała się nowych rzeczy. No i tutaj troszeczkę o pielęgnacji postanowiła nam opowiedzieć. Jeżeli chodzi o samą książkę, jest naprawdę bardzo ładnie wydana, fajna pudrowa różowa okładka. Na samym początku znajdujemy spis treści, czyli wszystko jest ładnie posegregowane. Jakbym chciała wrócić do jakiegoś konkretnego działu, to nie ma problemu. Tutaj wszystko znajdę. Ogólnie w środku też mamy bardzo ładne różowe grafiki, więc na pewno przyjemnie się czyta. Książka jest bardzo lekka. Ja Wam powiem, że przeczytałam ją w jeden wieczór, tak calutką. Może tam jakieś niektóre elementy pominęłam, ale z tego względu, że chciałabym się na nich bardziej skupić, na przykład na ochronie z filtrami. Dział, który zdecydowanie mnie zainteresował, to tajemny koreański rytuał pielęgnacyjny w dziesięciu krokach bez tajemnic. I tutaj jakby jest podsumowanie tego wszystkiego, co wcześniej pisała autorka o pielęgnacji według Koreanek. I fajna też sprawa jest taka, że to nie jest taka sucha książka, ponieważ do każdego etapu pielęgnacji są podane ulubione produkty Charlotte i również Charlotte założyła swój sklep internetowy, bo gdy mieszkała w Korei, to zawsze jak przyjeżdżała do Ameryki, czy to do rodziny, czy do znajomych, wszyscy prosili ją o kosmetyki. No i chciała, żeby więcej ludzi mogło przetestować takie kosmetyki, także założyła sklep internetowy, który funkcjonuje do dziś. Książka mi się bardzo spodobała, na pewno do niektórych rozdziałów jeszcze raz powrócę. No i już teraz zaczynam stosować niektóre triki. Zobaczymy, jak tam zmieni się moja pielęgnacja, czy poprawi się moja cera. Kolejna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, jest to organizer na kosmetyki z Biedronki. Powiem Wam, że byłam kilka dni temu, no i akurat trafiłam na dostawę tych organizerów, także myślę, że możecie wpaść jeszcze do Biedronki i poszukać. Mówię Wam z tego względu o tym, ponieważ takie organizery zazwyczaj są bardzo drogie. W T K Maxie nawet do stu złotych dochodzą, takie większe, prawda? Na Allegro czy tam na jakichś sklepach internetowych pięćdziesiąt złotych i tam góra. Jak wstawiłam zdjęcie na Instagrama, swoją drogą zapraszam na mojego Instagrama GlamPaula jeden, to właśnie jakaś dziewczyna napisała, że zamówiła w internecie, wydawało się, że to dobra okazja, ale przepłaciła. Ogólnie w mojej garderobie to już jeden taki organizer stoi, ponieważ kupiłam dwie takie sztuki i myślę, że tutaj na ulubione na przykład szminki tu wrzucić, czy jakieś podkłady, pudry i tak dalej. Fajnie to posegregować, jest naprawdę bardzo dobra sprawa. No i ta zawrotna cena dziesięć złotych, naprawdę bardzo przystępna, także polecam. Wykonanie też nie jest złe. Mój kolejny ulubieniec jest to wosk z Yankee Candle Serengeti Sunset i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o woski, o świece, o zapachy, zazwyczaj wącham i mówię, Okej, nawet ładny, nawet mi się podoba, ale w tym wypadku, jeżeli odpaliłam ten wosk, to po prostu powiedziałam jedno wielkie wow. Myślę, że dla ludzi, którzy lubią Moschino I Love Love, Dolce and Gabbana Light Blue, takie zapachy, to myślę, że ten zapach Wam naprawdę przypadnie do gustu. Czujemy tutaj właśnie też troszeczkę takich cytrusów, tak jak w tych perfumach, o których wcześniej powiedziałam. No i zapach jest troszeczkę uwodzicielski, no to jest mój ulubieniec i chyba sobie zakupię świeczkę dużą z Yankee Candle. Ogólnie nie miałam nigdy świeczek z Yankee, zawsze miałam woski. Dajcie mi znać, jak, jak się u Was świeczki sprawdzają, czy bardziej polecacie świeczki, czy jednak zostać przy tych woskach. A cena takiego wosku to około dziewięć złotych, dostępność w przeróżnych sklepach internetowych. Ja zazwyczaj takie woski kupię w sklepie Organic, bo często w takich sklepach można dostać te woski e, i można sobie przede wszystkim je powąchać. Także odpowiadam na pytania, bo bardzo dużo osób pyta się, gdzie kupuję woski. Następnie kontynuuję temat słoików do picia. Tak jak mówiłam ostatnio w holu, za piętnaście złotych kupiłam w Home and You ten słoik ze słomką, bardzo mi się podobał i ogólnie spoko, prawda? Ale powiem Wam, że mocno przepłaciłam i chciałam Wam powiedzieć, gdzie szukać tych słoików, bo bardzo dużo ludzi się pyta. Jak nie macie u siebie Tigera czy Home and You, to wiecie co, wejdźcie do sklepu wszystko po pięć złotych, czy do sklepów takich spożywczych, gdzie znajdują się również różne artykuły gospodarstwa domowego, to można znaleźć. Ja kupiłam ten sklep, ten sklep. <laughs> Ja kupiłam ten słoik w sklepie z jedzeniem, Carlos on się nazywa, czy coś takiego, ale byłam ostatnio w sklepie po pięć złotych i widziałam właśnie po pięć sześć złotych takie słoiki, także za szósteczkę, za siódemeczkę spokojnie można dostać takie słoiki. Czasami widuję je bez słomek, ale ja akurat kupiłam ze słomką, także e, fajne. Tutaj jedynie jest nadruk, na tym poprzednim nie ma. To jest czyste szkło i trochę osób mi mówiło, żeby uważać, bo te słoiki pękają. Wiecie co, ja tych słoików na pewno nie używam do gorących napojów. Zazwyczaj jakieś koktajle czy jakiś sok po prostu w tym piję, więc szczerze mówiąc jeszcze tego nie sprawdziłam i nie zamierzam sprawdzać, bo jak piję herbatę, to wlewam ją po prostu do zwykłego kubka. Jeśli mówię już o herbacie, to herbata na ten miesiąc, muszę Wam powiedzieć, że kupiłam nowe opakowanie, więc to świadczy, że naprawdę mi zasmakowała. I jak poznałam tą herbatę, słuchajcie, byłam u babci i sobie jej spróbowałam i mówię, jaka dobra herbata. No nie wierzę. Herbata z firmy Herbapol, herbaciany ogród, malina z żurawiną. Pyszna. Pyszna, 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 naprawdę czuć te owoce i polecam Wam. No, przebija zdecydowanie te herbaty z Biedry, które mam, y, uwielbiam ją. Widziałam jeszcze, że jest y, zamiast z żurawiną, była chyba z dziką różą i tak się zastanawiałam, którą kupić, ale wzięłam tą z żurawiną i drugi raz ją kupiłam, bo naprawdę jest bardzo dobra. Y, torebek mamy tutaj, słuchajcie, dwadzieścia, nie są one oddzielnie pakowane, jest tutaj taki worek, z której po prostu ręką wyciągamy torebki i herbata kosztuje około sześć pięć złotych, także nie jest drogo i polecam ją wypróbować. Jeżeli spróbujecie, to dajcie znać, czy Wam smakowała. Następnie świetny gadżet do domu. No i chciałabym w ulubieńcach wprowadzić taką właśnie kategorię gadżetowo-domową i to są, słuchajcie, świeczki LEDowe. Ja kupiłam je w Biedronce i za zestaw trzech sztuk zapłaciłam trzydzieści złotych, więc nie jest to dużo. Z tyłu stoi latarenka i do takich właśnie latarenek y, świeczki używam, ponieważ wiadomo, czasami się po prostu przyśnie czy coś, a jak świeczka jest zapalona, to jednak jest to niebezpieczne. I te świeczki naprawdę wyglądają jak prawdziwe Dodatkowo nie są zrobione z jakiegoś plastiku, tylko są pokryte jakby takim woskiem, więc wykonanie jest naprawdę bardzo fajne. Tutaj mam największą wersję i wersję mam jeszcze najmniejszą, a średnia tam stoi w tej latarence. I co jest fajnego, słuchajcie, do tych świeczek mam pilot i mogę je włączyć sobie pilotem, mogę je wyłączyć pilotem, jak również mogę sobie ustawić model candle, czyli ona nie będzie się paliła tak równomiernie, tylko po prostu będzie tak jakby płomień świeczki. Mogę też ustawić równomierne światło, mogę sobie przyciemnić, rozjaśnić i mogę sobie nastawić timer, czyli na przykład po czterech godzinach mi się wyłączył, czy po ośmiu godzinach. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Nie wiem, gdzie takie świeczki jeszcze można dostać. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Może komuś to się przyda. Ja serdecznie polecam, bo wiadomo, ze świeczkami trzeba uważać, a jak ktoś lubi jakiś latarenek, to powstawiać to jak najbardziej są ok. Jeden minus jak dla mnie, to one są takie trochę beżowo-żółte, mogłyby być białe, bo wiecie, ja lubię białe wnętrza, lubię białe dodatki. No ale tutaj wybaczam, naprawdę bardzo fajna cena i bardzo fajna jakość, dobrze to się sprawdza. I ostatnia rzecz, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jest to serial. Tym razem filmów nie oglądałam, ponieważ skupiłam się na serialu i oglądam słynną Plotkarę. Kiedyś już Plotkarę oglądałam i powiem Wam, że nie wiedziałam, w którym miejscu skończyłam. No i zaczęłam oglądać to od początku i słuchajcie, jestem już na końcówce piątego sezonu, więc z tego, co się nie mylę, zostało mi chyba jeszcze dwa sezony i jest to serial naprawdę dla wielu osób. Przede wszystkim dzieje się naprawdę bardzo dużo. Nie ma takiej zamuły, że coś się ciągnie jak flaki z olejem. Nie. Odcinek trwa czterdzieści minut, więc jest to trochę dużo, ale zazwyczaj sobie oglądam do śniadania, do snu, no i jak mam jeszcze czas, to w środku dnia, także myślę, że trzy odcinki udaje mi się zobaczyć w ciągu dnia, więc nadrabiam, nadrabiam, nadrabiam. Druga sprawa, dzieje się wszystko w Nowym Jorku, także myślę, że jeżeli ktoś jest fanem Nowego Jorku, ktoś się interesuje Nowym Jorkiem, to naprawdę można sobie pozwiedzać, zobaczyć różne miejsca z tym serialem. A trzecia sprawa, moja ulubiona, słuchajcie, jest to muzyka. Uwielbiam muzykę z tego serialu i na palcach u jednej ręki mogę policzyć tytuły, których nie znałam. Również występowała w tym serialu Florence and the Machine, no i tam był jej koncert, również była Lady Gaga, więc myślę, że serial naprawdę bardzo dobrze zrobiony, fajni artyści tam zaproszeni i ogólnie muzyka, dużo jest takiej indie, trochę takiej alternatywnej, trochę takiej innej muzyki i ja te wszystkie tytuły znałam, ja sobie to przypominałam i jeżeli ktoś by chciał znaleźć muzykę z Plotkary, jakieś playlisty, to polecam Wam wpisać na Spotify Gossip Girl i tam znajdziecie na przykład sezon jeden cztery albo jakieś takie posegregowane. Naprawdę jest tej muzyki i te playlisty bardzo, bardzo często słucham i serial Plotkara jest moim ulubionym i muszę Wam powiedzieć, że to chyba będzie pierwszy seri- serial, który obejrzę do końca. I na jakich stronach oglądam? Zazwyczaj e, oglądam na Video w Any Files, coś takiego. E, wrzucę Wam w opisie link e, do tej strony, żebyście mogli sobie podpatrzeć. No i oczywiście dajcie znać, jakie seriale oglądacie, bo bardzo chętnie zobaczę coś nowego, jak skończę plotkarę. No i moi kochani, to by było na tyle w tym filmie. Teraz zapraszam Was na konkurs z książeczką. Ja Wam często opowiadam o moich ulubieńcach, teraz chciałabym posłuchać również o Waszych, także pytanie konkursowe brzmi, jaki jest Wasz ulubieniec niekosmetyczny lutego? Do wygrania trzy książki. Oczywiście konkurs jest dla subskrybentów mojego kanału, także trzeba zasubskrybować. Będzie mi miło, jeżeli dacie łapkę w górę dla tego filmu. No i na samym końcu komentarza oczywiście zostawcie swój adres mailowy. Cały regulamin tego konkursu będzie w opisie. Konkurs trwa tydzień, także życzę powodzenia. No i dajcie znać, co było waszym ulubieńcem. Dziękuję za oglądanie, buziaki. Pa, pa!